Dzień dobry, dzień dobry, witam na moim kanale. Przepraszam za mój głos, jestem troszeczkę przeziębiona, ale lecimy z kolejnym rozkładem, rozkładem partnerskim, relacyjnym dla wodnika i tym razem dla rybki. Proszę o jasny przekaz dla wodnika i dla rybki. Proszę o jasny przekaz dla wodnika i dla ryby. Karta reprezentująca wodnika. Co ma w głowie, co ma w sercu i w działaniu. Jak się prezentuje ryba w tym miesiącu wobec wodnika? Co ma w głowie, co ma w sercu i co zamierza? Sprawdzamy wodnika najpierw. Ojojoj, wodniki. Powiem Wam, że wyglądacie, jakbyście stoczyli jakąś niezłą batalię z rybą w tym miesiącu. Ogólnie prezentujecie się tak, jakbyście potrzebowali, wiecie co, odpoczynku, lekkiego odizolowania się, spojrzenia z dystansem na tą relację. Ale wiecie co, ten dystans, którego wy potrzebujecie, ma was doprowadzić do uzdrowienia, do poczucia się lepiej, zdrowiej, bardziej witalnie, oczyszczenia umysłowego, żebyście zrozumieli, na czym ta relacja stoi, do czego zmierza. Chcecie takiego mm, zdystansowania się, które wam ma, przy, ma wam przynieść uleczenie w tej relacji. Tak się prezentujecie, bo hmm, w głowie stawiacie już granice. Była jakaś batalia, mówię, między wami i wy stawiacie już granice, na coś nie pozwolicie, wodniki, do czegoś nie dopuścicie, ale jesteście, wiecie co, w takiej... Um, to ta postawa jest spowodowana jakimś mocnym, intelektualnym przemyśleniem tej relacji i wy po prostu aktywnie teraz będziecie stawiać granice rybie. Będziecie po prostu stawiać granice rybie. Na coś już nie pozwolicie, bo coś zrozumieliście, wy, wyście coś przerobili w głowie. W taki nawet filozoficzny sposób dotarliście do jakichś wniosków. I no mówię, Obrona, obrona, obrona. Ale jesteście gotowi na atak. Tyle, że jesteście już po przejściach, bo to serduszko wasze jest troszeczkę obolałe. I tak naprawdę, tak jak mówię, um, wy chcecie odpocząć. Stąd się prezentujecie w tej karcie po prostu uzdrowienia, wypoczynku, izolacji lekkiej. Wy po prostu chcecie a, odpocząć. Nie ma tutaj, powiem wam, kart uczuciowych. Ani jedna karta nie jest uczuciowa. Natomiast to wygląda tak. Jeszcze nie widzę ryb, bo nie odsłoniłam, ale to u was wygląda tak. Jakbyście naprawdę dużo przemyśleli, a byli gotowi do odparcia każdego ataku i w takiej energii, że ja już na, na coś już nie pozwolę, ale nie pozwolę na coś naprawdę aktywnie i będę bronił siebie, czegoś za wszelką cenę w tej relacji. I szczerze mówiąc, to tutaj ostatecznie, ostatecznie to was doprowadza do podjęcia decyzji o pójściu w nowe. Dosłownie jakby tutaj te karty powodują mm, taką postawę aktywnej obrony siebie, co ma doprowadzić do uzdrowienia was, jak gdyby odejścia w innym kierunku. Sorki bardzo, ale tak to wygląda. Po prostu idę w innym kierunku, idę przed siebie. Zaraz sprawdzę, czy, czy, to, czy wy idziecie z rybą, bo tu jest dwójka, więc jakby to, to jest jakieś partnerstwo, natomiast to może być po prostu pójście w partnerstwo z inną osobą, niekoniecznie z rybą, bo wy jesteście jak gdyby odwróceni od, od ryby. Ale wy już chcecie iść w nowe? Po prostu ta dwójka może oznaczać harmonię. Wiecie co, wy chcecie harmonii. Niekoniecznie chodzi o to, że idziecie z rybą albo z drugą osobą. Po prostu wy chcecie iść w harmonii. Nieważne czy z kimś, czy sami. Wy chcecie iść w harmonii. A ewidentnie te tutaj buławy na górze świadczą o tym, że tej harmonii w tej relacji nie było. A wy, mówię, potrzebujecie harmonii, bo wy się prezentujecie jako osoba, która potrzebuje uzdrowienia, harmonii, wyciszenia. Dosłownie wy, wodniki, tego potrzebujecie w tym miesiącu bardzo. Tutaj mówię, nie ma żadnych kart uczuciowych. Sprawdzamy rybę, bo jest bardzo ciekawie. Ojeju, ojej, ojejku.
Oj, dobra. No u rybki jest uczuciowo. Rybka ma wielkie uczucia dla wodnika. Ma uczucia. Wychodzi z nimi. Ale sorry. Powiem tak. <laughs> Wydaje mi się, że jest tutaj trójkąt. I to jest chyba trójkąt od strony rybki. Rybka ma kogoś chyba jeszcze. Bo o ile prezentuje się na, na, na zewnątrz jako osoba wychodząca do wodnika, z dwójką kielichów, z dwójką kielichów wychodzicie do wodnika ryby, to wiecie co? W serduchu jest ktoś jeszcze u ryby. I to jest coś takiego mocnego u ryby. Jest was troje w tej relacji. I dosłownie widzę coś takiego na zakończeniu, że decyzja wodnika o pójściu w swoim kierunku, ale tak jak wam mówiłam, dwójka była w, w harmonii. Wodnik chce iść w harmonii, ale wydaje mi się, że już sam ze sobą idzie w harmonii. Odwraca się od ryby. Co rybie łamie w jakiś sposób serduszko na końcu. Dosłownie rybka ma złamane serduszko w lutym. Ale rybka, rybka, sorry rybki, wy macie w serduszku jeszcze kogoś. Dlatego jest ta decyzja wodnika o odejściu. Bo on chce uzdrowienia. Widzicie, on chce uzdrowienia. Wodnik chce uzdrowienia, ale dla siebie. Ja to tak czytam. Wodnik nie chce uzdrowienia dla tej relacji. Wodnik chce uzdrowienia dla siebie, bo ma dość. Tak jak mówię, stawia granice, odchodzi. Bo rybka ma jeszcze kogoś. I owszem, rybę boli serce, że wodnik odchodzi, nie podejmuje działania w kierunku ryby. I rybę to boli, rybie to łamie serce, ale rybki, musicie zajrzeć w siebie, w serducho swoje, bo wy macie jeszcze kogoś. Więc jakby decyzja wodnika o odejściu i ratowaniu siebie i znalezieniu swojej równowagi jest jak gdyby całkowicie zrozumiała. Taki przekaz, bardzo klarowny i bardzo jasny. Nic. Słuchajcie, proszę o komentarze, bo <laughs> ciekawy rozkład. To, to jest, to jest kogoś historia, ewidentnie. Dziękuję za lajki, udostępnienia, za subskrypcję tego młodego kanału. I tak, trzymajcie się. Dobranoc.